Powiem Wam tak na wstępie, że trochę po prezentacji Michała mam właśnie taką refleksję, ile aspektów, powiedzmy, dzisiaj przedsiębiorca musi ogarniać. Z jednej strony właśnie z AI, nowoczesne technologie, które się zmieniają praktycznie z tygodnia na tydzień, a właśnie z drugiej strony też trzeba jednak pilnować tych aspektów prawnych i wszystkich zmian, które właśnie w tych aspektach prawnych się zmieniają, a w ostatnim czasie szczególnie nawet tylko ten wyrywek właśnie związany z rozszerzoną odpowiedzialnością producenta, mam wrażenie, że zmienia się no równie szybko, jak wchodzą nowe wersje czata GPT, więc jest dużo rzeczy w ostatnim czasie również w tym aspekcie się dzieje. Ja miałem przyjemność również prowadzenia krótkiej prezentacji w ramach konferencji Olimp Marketplace, więc ci, którzy słuchali mnie przed miesiącem, pewnie część treści może się powtórzyć, ale postaram się, przygotowałem dużo, dużo nowych tematów i nowych treści, więc mam nadzieję, że dla każdego z Was, którzy słuchają tej prezentacji, będzie konkretna wartość, którą będziecie mogli z tej prezentacji wynieść. Agendy nie będę czytał, bo właśnie jest wyświetlona, więc kto chce, może sobie ją przeczytać. Zacznę od jakby takiego krótkiego wstępu, co to jest w ogóle to BDO, EPR i ROP. Mianowicie ROP, czyli rozszerzona odpowiedzialność producentów, to jest dokładnie to samo co EPR, czyli Extended Producer Responsibility. Obie definicje można, czy oba skróty można używać wymiennie, no przy czym raczej ten EPR, jeżeli kontaktujecie się z jakimiś partnerami z zagranicy, będzie dla każdego bardziej zrozumiały niż ROP, który jest tylko polskim skrótem. W Polsce często zamiennie, w takiej, powiedzmy, w takiej komunikacji <clears throat> często jest używane właśnie BDO jako również odpowiednik czy zamiennik, natomiast nie do końca tak jest, ponieważ BDO to jest po prostu baza danych o produktach i opakowaniach i to jest stricte polski system, poprzez który robi się rejestrację, poprzez który składa się również sprawozdania i nie tylko, ale BDO dotyczy tak naprawdę tylko i wyłącznie rynku polskiego. W ramach tej rozszerzonej odpowiedzialności producenta jest kilka rejestrów, czy takich kategorii, powiedzmy, do których wasze produkty należy przyporządkować czy kategoryzować. W e-commerce najczęstszymi tymi kategoriami to są opakowania, urządzenia elektryczne i elektroniczne oraz baterie. Często pojawiają się również opony i auta, ale to już w e-commerce nie jest aż tak popularne, ale w niektórych krajach są bardziej już egzotyczne rejestry, jak na przykład rejestr nieopakowań na Słowacji. Coraz częściej pojawiają się rejestry Unii Europejskiej. No i król bodajże 20 rejestrów i są tam tekstylia, zabawki, meble, sport, czyli produkty dla majsterkowiczów, tak? To jest skrót do it yourself. Oprócz tego, że wyjaśniłem, co to jest EPR, czy co oznacza sama definicja EPR, no to przypuszczam, że dla wielu z Was niekoniecznie to musi jeszcze jakby być takim wyjaśnieniem, co to jest konkretnie. Więc pozwólcie, że posłużę się takim prostym przykładem. Jeżeli jako sprzedawcy sprzedajecie notebook, no to i sprzedajecie go do Niemiec, no to sprzedajecie konkretny komputer, czyli urządzenie elektroniczne. Jest tam oczywiście bateria, czyli osobny rejestr właśnie związany z bateriami. No i oprócz tego ten komputer zapakowany jest w jakąś pewnie folię, ma styropianowe jakieś mocowania w kartonie, jest piękny karton z nadrukiem, który potem pewnie sprzedawca jeszcze zapakuje do jakiejś folii bąbelkowej i do kolejnego, kolejnego kartonu i wysyła go za granicę, no na przykład do Niemiec. No i co tam się stanie? Przede wszystkim te opakowanie produktowe, jeżeli sprzedawca rozlicza to w ramach BDO, no to jest rozliczane jedynie w ramach Polski. Natomiast jeżeli wysyłacie to do Niemiec, no to to opakowanie już pewnie pierwszego dnia skończy gdzieś tam w jakimś niemieckim śmietniku. No i tutaj jest jakby pierwsza część tego EPR-a, czyli ta zasada, reguła, że zanieczyszczający płaci, czyli wy jako sprzedawcy, jeżeli jesteście firmą, która wysyła coś do zagranicy, w tym konkretnym przypadku do Niemiec, no to wy musicie zapłacić do niemieckiej organizacji odzysku za to, żeby ona te śmieci potem odebrała. No ale te śmieci to nie tylko opakowanie, nie tylko ten karton, czy powiedzmy folia bąbelkowa, jakieś wypełniacze, no ale również samo to urządzenie elektroniczne i sama bateria. No i odprowadzając tę opłatę do tych niemieckich organizacji odzysku, trzymając się cały czas tego przykładu, te niemieckie, te organizacje odzysku również dbają o to, żeby społeczeństwo uczyło się tego, jak sortować opakowania, no i żeby również wyrzucało te opakowania do odpowiednich śmietników, co ma bezpośredni wpływ na zwiększenie poziomu zbiórki i recyklingu. Ten recykling jest również o tyle istotny, że szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie mówimy, gdzie Chińczycy Zaczynają, wprowadzają ograniczenia dotyczące eksportu metali ziem rzadkich, no to jeżeli my będziemy w stanie po zbiórce tych zużytych urządzeń elektrycznych i baterii odzyskiwać te materiały do kolejnego i późniejszego wykorzystania, no to właśnie tworzymy tą gospodarkę o obiegu zamkniętym, czyli wykorzystujemy już raz wprowadzone produkty i materiały z tych produktów do produkowania kolejnych produktów. Czyli to jest kolejny filar tego EPR-a. No i kolejnym również istotnym jest to, że jeżeli przedsiębiorca musi coś zapłacić, no to naturalnie w nim pojawi się myśl, no co zrobić, żeby zapłacić mniej. Więc te opłaty również przekładają się na to, że już na etapie projektowania danego produktu czy opakowania przedsiębiorca no, będzie myślał o tym, żeby zaprojektować to urządzenie czy opakowanie w taki sposób, żeby koniec końców zapłacić do tej organizacji mniej, a to przekłada się na, może trochę szumne określenie, ale na eco-design. No i ostatnim równie ważnym punktem jest również harmonizacja rynku wewnętrznego, czyli tworzenie równych szans. Polega to na tym, że bez względu na to, czy do tych Niemiec, trzymając się wciąż tego przykładu, będzie sprzedawał sprzedawca z Polski, czy sprzedawca z Hiszpanii, albo sprzedawca z Rumunii, to każdy z nich będzie musiał zapłacić taką samą opłatę produktową, czyli wszyscy sprzedawcy w ramach Unii Europejskiej, przynajmniej w założeniu, powinni mieć równe szanse w kontekście tej rozszerzonej odpowiedzialności producenta. No i ostatnia rzecz, jeżeli chodzi jeszcze o kwestię taką powiedzmy teoretyczną, jest to, że w ramach EPR są jakby dwa, można powiedzieć, dwie takie persony, dwie osoby. Jedną jest wytwórca, czyli ten, kto rzeczywiście produkuje dany produkt, albo który zleca produkcję powiedzmy w Azji i importuje dany produkt do Unii Europejskiej. I to w ramach EPR-u, czy rozszerzonej odpowiedzialności producenta jest nie tyle właśnie producent, ale wytwórca, a tą drugą częścią jest producent. I tym producentem będzie dystrybutor, reseller, czyli praktycznie <clears throat> większość z Was czy z nas sprzedawców. I my tutaj jesteśmy właśnie producentem w tym kontekście, że produkujemy jakieś właśnie kartony, śmieci, które niekoniecznie zostaną, które niekoniecznie my musimy produkować sensu stricte, ale my wprowadzamy te na różne rynki te opakowania czy elektrośmieci i w tym kontekście jesteśmy producentami. A z tego właśnie, z tej definicji wypływają oczywiście różne obowiązki. Na obowiązkach wytwórcy nie będę się skupiał, natomiast jeżeli chodzi o te obowiązki producenta, no to z pewnością właśnie jest to rejestracja w tych krajowych rejestrach EPR, czyli do każdego kraju, do którego sprzedajecie jakieś produkty i wysyłacie produkty, to w tym kraju powinniście się zarejestrować w odpowiednich rejestrach EPR i do tych rejestrów również musicie składać odpowiednie raporty w odpowiednich czasowych interwałach. Poza właśnie samą rejestracją wymagane jest również prowadzenie sprawozdawczości. Często, może nie aż tak często, ale zdarzają się właśnie sytuacje, że kontaktują się z nami sprzedawcy, którzy na przykład zarejestrowali się do Lucidu, czyli rejestru opakowań w Niemczech, już 2 albo 3 lata temu, ale od tamtego czasu nic nie zrobili, a do tego rejestru trzeba regularnie składać sprawozdania dotyczące tego, ile produktów się wprowadziło do danego kraju, więc no i oczywiście potem staramy się takim partnerom pomóc i tą sytuację też wstecznie wyprostować. Ale mówię o tym właśnie z tego punktu, z tego powodu, że poza samą rejestracją i wpisaniem tego numeru EPR do interfejsu Amazona, Kauflanda czy Allegro, to jest tylko pierwszy krok, ale kolejnym krokiem jest właśnie również prowadzenie tej sprawozdawczości i składanie sprawozdań w odpowiednich interwałach, czy to miesięcznych, czy kwartalnych, czy rocznych. No i tutaj niestety nie mam dobrej informacji, ponieważ nie ma jednej zasadniczej reguły, która się sprawdza na poziomie całej Unii Europejskiej. Jedne rejestry i jedne kraje mają wymagania sprawozdań miesięcznych, inne właśnie kwartalne, inne roczne. Co gorsza, same systemy raportowania również nie są tożsame, ponieważ w jednym kraju to raportowanie będzie w jakiś sposób uproszczone, będzie jeden interfejs, a w innym kraju trzeba będzie nawet podawać inne dane, czy na przykład nie tylko ilości, ale ilości i wagi, albo jeszcze dodatkowe jakieś tworzenie specjalnych identyfikatorów. Więc tutaj niestety nie jest to zbyt proste rozwiązanie, jeżeli chodzi o tę sprawozdawczość. Często zwracam też uwagę na to, że niektóre organizacje odzysku, czy niektóre rejestry same z siebie nie będą Wam wysyłały żadnej przypominajki o tej sprawozdawczości, więc tutaj jest istotne, żebyście Wy sobie gdzieś już w kalendarzu od razu przy rejestracji pisali, kiedy trzeba składać sprawozdanie, żeby no po prostu tych obowiązków dopełnić i żeby po prostu mieć rękę na pulsie. Kolejną rzeczą jest to, że w różnych krajach są różne wysokości opłat. Pewnie znacie z polskiego BDO to, że w różnych województwach różne urzędy marszałkowskie ustalają różne wysokości opłat. Na Słowacji na przykład jest ponad 10 organizacji odzysku i każda ma swój cennik, a na przykład w Czechach jest jedna organizacja i tam bez względu na to, czy jesteście korporacją wielkości Coca-Coli, która wysyła pewnie setki tysięcy, jeżeli nie miliony plastikowych butelek, czy jest powiedzmy mały sprzedawca, który właśnie wprowadził do Czech pierwsze opakowanie i pierwszy karton, to obie firmy zapłacą taką samą opłatę produktową. No i tutaj myślę, że ważna informacja dla każdego z Was, czyli kraje, w których istnieje zwolnienie z rejestracji. Tutaj chcę zwrócić uwagę na to, że to zwolnienie dotyczy tylko i wyłącznie rejestracji do rejestru opakowań, czyli jeżeli sprzedajecie nie tylko opakowania, ale również urządzenia elektryczne czy baterie, no to zwolnienie będzie dotyczyło tylko tej części opakowaniowej, tak? A urządzenia elektryczne i baterie zawsze trzeba zgłaszać od pierwszej sprzedaży. Tutaj również podałem Finlandię, w której zwolnienie było do końca roku 2023, od 2024 to zniesienie zostało zniesione. Mówię o tym z tego powodu, że właśnie to, że dzisiaj będziecie korzystali z jakiejś rejestracji, nie oznacza, że to zwolnienie z tej rejestracji będzie wciąż aktualne za rok, za dwa czy za trzy, więc tutaj również wy musicie pilnować tego, żeby, znaczy wciąż to zwolnienie, z którego korzystam i na podstawie którego wprowadzam produkty do danego kraju, czy ono wciąż jest aktualne i mnie dotyczy, a w kontekście rozporządzenia PPWR obawiam się, że te zwolnienia pewnie w krótkim czasie będą ograniczane czy w ogóle znoszone. Korzystanie ze zwolnień, o których przed chwilą mówiłem, to nie tylko ta wygoda i te plusy, ale również obowiązek. Ten obowiązek polega na tym właśnie, żeby weryfikować, czy to zwolnienie wciąż mnie obowiązuje, żeby nie doszło właśnie do sytuacji, że wciąż sprzedaję w Finlandii, myśląc, że korzystam ze zwolnienia, który już nie obowiązuje. Kolejną rzeczą jest to, że muszę prowadzić ewidencję ilości, które wysyłam do danego kraju, ponieważ w przypadku jakiejś kontroli czy audytu, to na mnie jako na sprzedawcy ciąży obowiązek tego, żeby wykazać, że na przykład sprzedaję do, nie wiem, w roku 2025 wysłałem do Belgii 2000 zamówień o łącznej wartości 250 kilo i jestem w stanie jakby udowodnić, że ta ilość kilogramów nie została wyssana z palca i wciąż mogę korzystać z tego zwolnienia. Więc tutaj jest istotne to, żeby być w stanie właśnie wykazać to, że ilości opakowań, które wprowadzam, mieszczą się w tych zwolnieniach. I w przypadku, jeżeli nie, kiedy przekroczę ten limit, no to obowiązek rejestracji pojawia się od razu, a nie w kolejnym roku. Czyli jeżeli na przykład zaczęliście sprzedawać do Czech i korzystacie ze zwolnień, no to po roku czasu, po Jeżeli przekroczycie to zwolnienie na przykład w połowie roku, no to już w kolejnym miesiącu powinniście się zarejestrować, a nie dopiero w kolejnym roku kalendarzowym. Chciałbym również zwrócić waszą uwagę na pewien problem czy pewną patologię, którą jakby widzę, im bardziej zanurzam się powiedzmy w tą bańkę związaną z rozszerzoną odpowiedzialnością producenta, mianowicie to, że pojawia się wiele firm czy freelancerów, które pomagają czy oferują usługi pomocy i tak jak nie chcę nikomu zabierać możliwości działania i ograniczać prawa do prowadzenia działalności w jakiejkolwiek formie, no to jednak usługi pod tytułem rejestracja do Lucidu za 4000 zł netto, a to jeszcze w niedzielę sprawdzałem, nie będę oczywiście podawał strony, bo nie chcę tutaj nikogo w jakiś sposób pokazywać w złym tonie, no to jednak wydaje mi się, że to jest cena grubo, grubo przesadzona, ponieważ wiele firm robi to albo za darmo, prowadząc powiedzmy konta full serwisowe na przykład na Kauflandzie czy Amazonie, albo robią to za powiedzmy no dużo, dużo niższe kwoty. My jeszcze w jakiejś tam podstawowej kwocie prowadzimy nie tylko samą rejestrację, ale również i sprawozdawczość do tego Lucidu. Natomiast to, na co bym chciał zwrócić uwagę właśnie, żeby się ochronić przed takimi firmami, no to chociażby to, że w przypadku, kiedy ktoś Wam mówi, że jest w jakimś kraju zwolnienie od rejestracji, to zawsze się zapytajcie o jakąś podstawę prawną, no żebyście mieli weryfikację, czy ktoś nie twierdzi tego na podstawie tego, że przeczytał jakiś wpis na Zjednoczonych Sprzedawcach, ale rzeczywiście ma tę konkretną wiedzę. I tutaj również chciałbym zwrócić Waszą uwagę na różnego rodzaju fora internetowe i też absolutnie nie chcę nikomu przypisywać żadnej złej woli. Bardziej chodzi mi o to, że często na forach pewne informacje są często wyrywane z kontekstu, nie? I może się zdarzyć, że ktoś komuś, jakiemuś innemu sprzedawcy na forum podaje informację pod tytułem w Czechach nie musisz się rejestrować, nie? Ale on jemu mówi w kontekście tego, że nie musi się rejestrować, ponieważ wie, że sprzedaje jedynie opakowania, ale wy, którzy na przykład sprzedajecie również telefony komórkowe, czyli urządzenia elektroniczne, powinniście się od razu zarejestrować. No i można tutaj po prostu często popełnić pewien błąd, więc na to zwracam uwagę. Teraz jak uchronić się przed ewentualnymi kontrolami, czyli jestem już zarejestrowany, prowadzę sprawozdawczość, no ale co zrobić, żeby spać spokojnie i wiedzieć, że nawet w przypadku jakiejś kontroli, jeżeli taka by powstała, że nic mi nie grozi. Pierwsza rzecz, no to kontrolujcie to właśnie, czy macie regularnie składane sprawozdania, czy jeżeli to robicie in-house, czy jest osoba, która tego pilnuje i ma wpisane powiedzmy w kalendarz jakieś przypomnienia o tym, że zbliżają się terminy do złożenia sprawozdań, a jeżeli współpracujecie z kimś na zewnątrz, no to czy umowa, którą macie podpisaną, no, nakłada też obowiązek właśnie regularnego składania sprawozdań przez tą firmę. Sprawdzajcie właśnie, czy zwolnienia, jeżeli korzystacie ze zwolnień, czy one wciąż są aktualne, przynajmniej raz, dwa razy w roku dobrze jest zweryfikować, czy zwolnienie w danym kraju dalej jest aktualne. Czy macie opłacone faktury? Miałem taką sytuację, że jedna firma, którą rejestrowaliśmy no, w bardziej egzotycznym kraju Europy, podała adres mailowy swojego pracownika, który odszedł z pracy i jego e-mail nigdzie nie był dalej przekierowany. I organizacja odzysku wysyłała fakturę, wysyłała wezwania, wysyłała upomnienia o składanie sprawozdań. Oczywiście nikt na nie nie reagował, bo nikt w danej firmie o tym nie wiedział. No i skończyło się tym, że firma została wyrejestrowana, no i oprócz tego jeszcze toczyło się jakieś postępowanie windykacyjne. Więc tutaj zwracam uwagę na to, żeby już przy samej rejestracji podawać albo jakiś ogólny adres mailowy, który wiecie, że będzie działał i w długim okresie czasu, albo ewentualnie jakiś adres mailowy właściciela, czy prezesa, czy głównej księgowej, no żeby po prostu uniknąć takich podobnych sytuacji. I kolejną, a pewnie taką kluczowym punktem jest to, żeby prowadzić jasną ewidencję również z możliwością retrospekcji, ponieważ w przypadku jakichkolwiek kontrol czy audytów jedną z pierwszych rzeczy, którą taki audytor będzie sprawdzał, no jest to, czy oczywiście prowadzicie ewidencję, no ale czy ta ewidencja działa w dwie strony, czyli po pierwsze, czy jesteście w stanie wykazać, ile sprzedaliście na przykład opakowań w trzecim kwartale 2025 roku, czyli na przykład, nie wiem, wysłałem 1000 opakowań i to się przekłada na tyle i tyle kartonów, tyle i tyle tworzyw sztucznych, tyle i tyle innych frakcji materiałowych, ale z drugiej strony również, żebyście wy byli w stanie odpowiedzieć na pytanie, w roku 2023 w czwartym kwartale mam sprawozdanie, z którego wynika, że wysłaliście 200 kg kartonów. I teraz w jaki sposób, i teraz udowodnicie to, że tych 200 kg ma przełożenie na konkretne ilości wysyłek czy faktur w waszym systemie księgowym, nie? Czyli żeby być w stanie tą ewidencję i te wyliczenia przeprowadzić w obie strony. To jest kluczowa sprawa. Jeżeli macie to ogarnięte, to myślę, że możecie spać spokojnie. Jeszcze jedną rzecz, na którą chciałbym również zwrócić Waszą uwagę, to jest też takie częste zdanie, no właśnie, zdanie, z którym się spotykam. Dzisiaj w danym kraju mogę sprzedawać, bo tam i nie muszę się rejestrować, bo tam nikt nie prowadzi kontroli. I oczywiście jest to prawdą, że w wielu krajach Unii Europejskiej aktywne kontrole nie są prowadzone. Natomiast ja tam nie mam żadnego z tym problemu i nie widzę żadnej zdrożności w tym, że ktoś chce, powiedzmy, i podjął taką decyzję biznesową, że nie chce się w danym kraju rejestrować, no i liczy na to, że nikt go nie skontroluje. Natomiast chcę tylko zwrócić Waszą uwagę i uczulić na to, że nie we wszystkich krajach istnieje możliwość czynnego żalu czy zgłoszenia rejestracji, zgłoszenia sprawozdania za kilka lat wstecz, czyli w sytuacji, kiedy na przykład za 2 czy za 3 lata w jakimś kraju Unii zaczną się te kontrole aktywne, no to nie wszędzie będziecie w stanie sobie waszą, powiedzmy, historię i jakieś grzeszki z przeszłości wyczyścić. Więc mówię tylko w kontekście tego, żeby ta decyzja o tym, że nie rejestruje się gdzieś, bo nie ma tam aktywnych kontrol, jakby była w pełnym takim aspekcie prawnym i żebyście wiedzieli, jakie mogą być potencjalne tego konsekwencje i na podstawie tego podjęli odpowiednią decyzję. W kontekście jeszcze BDO w Polsce chciałbym zwrócić też Waszą uwagę i dać Wam taki tip, bo wiele firm, wydaje mi się, jeszcze o tym nie wie, że przy założeniu, że nie korzystacie z pomocy dymisji, to współpraca z organizacją wam po prostu płacić mniej niż gdy robiła to wasza księgowa, wasze biuro rachunkowe, niż lub gdyby nawet sprawozdania we własnym zakresie. Wynika to z tego, że organizacje odpadów w Polsce mają niższe opłaty produktowe niż te, które widzicie wy w cennikach w urzędach marszałkowskich, a oprócz tego prowadzą kampanie edukacyjne, które są wpisane w ich status i też robią to taniej niż te 2% od wartości wprowadzonych opakowań, które musicie opłacać wy. Więc koniec końców polecam Wam i sugeruję właśnie współpracę z jakąś organizacją odzysku w Polsce. My taką organizacją odzysku nie jesteśmy, oczywiście współpracujemy z jedną, ale z pewnością będzie dla Was to tańsze i bardziej efektywne rozwiązanie, niż gdybyście to robili we własnym zakresie, nawet jeżeli doliczę do tego jakąś tam, powiedzmy, część za ich obsługę, to i tak w całym rozliczeniu wyjdzie to dla Was taniej. No i już powoli, powoli lądując, takich <clears throat> 5 rzeczy, które jeszcze możecie zrobić w czwartym kwartale. Jeden z tych punktów, czyli szósty, ta umowa z organizacją odzysku w Polsce, już ją omówiłem, więc tych 5 wciąż uważam, że <laughs> matematyka się zgadza. Wykorzystanie numeru EPR na innych marketplace'ach, czyli jeżeli na przykład rejestrowaliście się do rejestru baterii w Czechach, bo wymagało tego od Was Allegro, no to od razu możecie również zacząć sprzedawać na przykład na czeskim Kauflandzie, nie? Czyli iść, jeżeli jesteście zarejestrowani w danym kraju i macie tam numer EPR, no to próbować sprzedaż również na innych marketplace'ach, korzystając z tego, że nie macie dodatkowych ograniczeń.
W niektórych krajach, na przykład na Słowacji, można rozpocząć sprzedaż i prowadzić rejestrację równolegle. Polega to na tym, że jeżeli powiedzmy ja bym, nie wiem, dzisiaj czy jutro rejestrował jakąś firmę na Słowacji, to co prawda ona w rejestrze na stronach Ministerstwa Środowiska pojawi się jako aktywnie zarejestrowana firma dopiero za miesiąc, ale za ten miesiąc czasu data rejestracji będzie z dzisiaj, nie? Czyli ten cały wolumen, powiedzmy za ten miesiąc czy za czwarty kwartał będziemy w stanie uwzględnić w tym czwartym kwartale i tą firmę poprawnie rozliczyć. Więc tutaj możecie się powiedzmy ze mną czy z firmą, która Wam prowadzi EPR, również skontaktować się w tej sprawie i jeszcze wykorzystać Q4 na to, żeby wejść na jakiś rynek, powiedzmy właśnie, gdzie można prowadzić tą sprzedaż i rejestrację równolegle. Jeżeli korzystacie z jakichś limitów i zwolnień, no to dopiszcie sobie do waszych firmowych KPI, które śledzicie regularnie, to na jakim wolumenie wysyłek jesteście do danego kraju, nie? Czy przypadkiem nie jest tak, że już w lutym przekroczyliście wolumen roczny zwolnienia do jakiegoś kraju. Lista krajów właśnie, gdzie są zwolnienia, jest w ramach prezentacji, więc możecie sobie potem również do tej listy wrócić i zalecam i sugeruję to, żeby właśnie korzystać i testować sprzedaż w tych krajach, gdzie można sprzedawać bez rejestracji i korzystać ze zwolnień, dopóki te zwolnienia istnieją, bo one z mojej najlepszej wiedzy wynika to, że one pewnie zostaną prędzej czy później zniesione, więc teraz, dopóki jeszcze można po taniości, to sugeruję, żeby wchodzić na te rynki i sprawdzać właśnie możliwość sprzedaży ze zwolnieniami w tych krajach. I ostatnią rzecz, na którą chciałem zwrócić Waszą uwagę, to właśnie czwarty kwartał jest najlepszym momentem do ewentualnej zmiany organizacji odzysku, ewentualnie do zakończenia współpracy z jakąś organizacją odzysku. Chodzi o to, że w wielu krajach organizacje odzysku muszą do Ministerstwa Środowiska w danym kraju odprowadzać opłaty od każdej głowy, tak, od każdej firmy, którą mają w swoim zarejestrowaną u siebie. Jeżeli będziecie chcieli wypowiedzieć czy ukończyć jakąś umowę w lutym przyszłego roku, to i tak, i tak będziecie musieli część kosztów rocznych ponieść bez względu na to, czy będziecie coś tam sprzedawać, czy nie. Więc ten czwarty kwartał jest takim najlepszym okienkiem czasowym na to, żeby zweryfikować, czy na przykład sprzedaż we wszystkich krajach idzie nam tak dobrze, jak pierwotnie zakładaliśmy i czy na przykład w niektórych krajach nie płacimy opłat za rejestrację, a nie ma tam sprzedaży, a no nie jest to powiedzmy podyktowane jakoś naszą decyzją biznesową, że chcemy się rozwijać w danym kraju, ale rzeczywiście była to jakaś nietrafiona decyzja i z danego kraju będziemy chcieli wychodzić, to to jest ten moment właśnie na to, żeby taką decyzję o współpracy z organizacjami odzysku w innych krajach Unii przedyskutować, czy po prostu ją zweryfikować. No i to tyle, jeżeli chodzi o moją dzisiejszą prezentację. Dziękuję Wam wszystkim.